Kurwa, zaszyli nam jeszcze ten matę dodatkowo.
Aha. Dobra.
Wyłącz, no. Już wyłącz.
Bogaty? Trzy, dwa, jeden, ogień. I ostro. Lewa, prawa, lewa. Zresztą co ja ci mówię, kurwa, widzisz. Po zewnętrznej idziesz? Nie. Po swojemu. Okej. Zamień dupą. Wyprostuj. De delikatnie, delikatnie, delikatnie. Jak przedobrzysz, to już. Kontra. Nie, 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 bez gazu. Tu, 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 tu. Dokładnie. Hamuj. Delikatnie. Do wewnętrznej. O, złapiemy. A jednak postawiło bokiem. Jedziesz. Z prawej. I hamujemy pomiędzy pachołkami. Trochę straciliśmy, kurwa, na tej macie.
No, za, za, zaczyna, ciut za szybko było jeszcze.